Jeszcze w tym roku do dyspozycji najmłodszych mieszkańców Bielska oddany zostanie żłobek. To placówka, która jest wyjątkowo potrzebna. W żłobku opiekę znajdzie trzydzieścioro dzieci do lat trzech. Gmina otrzymała dziewięćset tysięcy złotych dofinansowania na jego budowę.
To jest kolejna inwestycja, na którą czekali mieszkańcy naszej gminy. Wielokrotnie ten temat żłobka był podnoszony przez mieszkańców, ale jestem przekonany o tym, że mieszkańcy nam wierzą i w to, co dzisiaj również przekazujemy opinii publicznej, że ten żłobek pobudujemy. Mówiliśmy o przedszkolu, pobudowaliśmy. Mówimy dzisiaj o żłobku i też go pobudujemy.
Żłobek powstanie w miejscu po byłym przedszkolu. Istniejący już budynek zostanie zaadaptowany na potrzeby maluchów.
Chcielibyśmy przygotować na trzydzieści miejsc ten żłobek z perspektywą rozwoju, bo ta powierzchnia tego budynku pozwoli nam na przygotowanie na koniec tego roku trzydziestu miejsc, ale mam nadzieję, że jeszcze wygospodarujemy jedno pomieszczenie na ewentualnie zwiększenie tej liczby w przyszłości. Zobaczymy, jakie będzie zapotrzebowanie. Wiem tylko tyle, że dzisiaj już zgłaszają się rodzice, którzy, którzy będą zainteresowani żłobkiem w Bielsku.
Budowa żłobka podoba się mieszkańcom Bielska. Ich zdaniem to potrzebna inwestycja, która pomoże młodym małżeństwom.
Tak, bardzo. Niektóre mamy pracują, muszą dzieci dowozić do Płocka, do żłobka. Także super sprawa.
Na pewno dobry pomysł dla tych małych dzieci, dla rodziców.
Bo teraz młodzi ludzie muszą pracować. No, a nie każdy dysponuje babcią. <laughs>
Dla osób, którzy potrzebują, no to na pewno jest potrzebne. No, nie ma dzieci gdzie zostawić, nieraz młodzi nie mają gdzie dzieci zostawić, no to jest takie coś potrzebne, tak?
Oczywiście, że potrzebne. Dlaczego nie? Jeżeli dzieciaki są, to potrzebne i żłobki, nie?
W każdej miejscowości, jeśli jest to, zawsze jest wiadomo wygoda, bo um, wtedy rodzice mogą oddać swoje dziecko do żłobka i wtedy mogą zająć się czym innym. Jak pracują, także to jest duże wsparcie chyba dla matek.
Tak, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Niektóre mamy muszą już po roku iść do pracy i nie mają co z dziećmi zrobić, więc myślę, że to bardzo dobry pomysł.
Uważam, że bardzo dobry. Czas najwyższy, żeby coś się działo w naszej gminie, prawda? No uważam, że tak. Może by mamy w końcu do pracy poszły.
No.
Babcia by miała wolne.
Babcia by miała wolne.
Żłobek powstanie bardzo blisko samorządowego przedszkola i jak zapewnia dyrektor placówki, już czekają tu na najmłodsze dzieci.
Bardzo, bo obecnie rodzice są bardzo zainteresowani, szczególnie właśnie ci rodzice młodzi, którzy chcą pracować, a nie mają opieki, nie mają z kim zostawić małych tych właśnie dzieci, bo do naszego przedszkola tylko trafiają dzieci w wieku od trzech do sześciu lat, a ponieważ dzieci te młodsze mogą tylko wziąć udział w rekrutacji uzupełniającej, ponieważ w statucie nawet naszego przedszkola jest taki dopisek, że dzieci dwuipółletnie mogą być przyjęte, ale pod warunkiem, że są miejsca w rekrutacji uzupełniającej i za zgodą dyrektora przedszkola. Także na pewno ucieszy to właśnie tych rodziców, którzy nie mają z kim zostawić tych małych <laughs> dzieci.
Fakt, że żłobek będzie blisko przedszkola, to dla dziecka tylko plus.
W czasach dzisiejszych, kiedy mama niekiedy musi e, lub chce pracować i nie ma co zrobić z dzieckiem, nie ma babci i bliskiej rodziny, która zaopiekuje się tak małym dzieckiem. Y, uważam, że jest bardzo potrzebny. Jeszcze w takiej miejscowości, w miejscu takim, blisko przedszkola.
Będzie pomagał, szczególnie dzieciom w takiej adaptacji, bo przychodząc do, do klubiku będą się zapoznawały z miejscem właśnie, że tu jest przedszkole, będą już wiedziały, znały ten budynek z zewnątrz, także myślę, że będzie im pomagał i ułatwi adaptację w przedszkolu.
Rodzice mają i starsze dzieci, i młodsze dzieci. Myślę, że fakt zostawiania bardzo blisko siebie będzie super rozwiązaniem.
Dodajmy, pieniądze na budowę żłobka pochodzą z promesy, jaką gmina otrzymała w ramach resortowego programu rozwoju instytucji opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech Maluch Plus, edycja dwa tysiące dziewiętnaście.
Jestem bardzo wdzięczny tutaj panu wojewodzie za to, że otrzymaliśmy środki, o które żeśmy się ubiegali. Przed nami jest mnóstwo pracy, ponieważ same pieniądze jeszcze nic nie znaczą. Trzeba przygotować ekstra projekt, trzeba wybrać wykonawców i do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku chcemy oddać do użytku żłobek dla naszych najmłodszych e, mieszkańców gminy Bielsk.
Przewidywany koszt utworzenia żłobka to milion dwieście tysięcy złotych, z czego dofinansowanie wynosi dziewięćset tysięcy złotych.